Dzień dobry Państwu, witamy Państwa jak co tydzień w stałym składzie Sylwia Rzepka, Janina Pokaska, Maria Nawrot, Przegląd Prasy Ekonomicznej, czyli co zdrożało, a co nie zdrożało i dlaczego. <laughs> Może coś potaniało. <laughs> Mamy dobre wiadomości?
No nie mamy dobrych wiadomości. Proszę Państwa, zaniepokojenie związane z prowadzeniem działalności w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku deklaruje aż dziewięćdziesiąt sześć procent badanych i sektor małych i średnich przedsiębiorstw ze strachem wchodzi w nowy rok. Tak pisze Rzeczpospolita. Czego się obawiają przedsiębiorcy? No na pierwszy plan wybijają się koszty związane z prowadzeniem działalności, czyli wzrost energii, surowców, wysoka inflacja, ale również właśnie wzrost płacy minimalnej i związanych z tym składek Z U S, o czym ostatnio mówiliśmy w poprzednim przeglądzie prasy ekonomicznej.
Tak. Mówiłyśmy.
Natomiast, proszę Państwa, mm, oprócz inflacji i płacy minimalnej, również małe i średnie przedsiębiorstwa boją się zmian prawno-podatkowych, czy że wejdą one na przykład e, niekorzystne, albo na przykład e, może wejdą e, w, w przyszłości będą korzystne, ale koszty na przykład związane z wprowadzeniem e, tych zmian podatkowych, tak na przykład mówiłyśmy o K S E F-ie, czyli na przykład zakup sprzętu, czy jakichś dodatkowych aplikacji związanych z obsługą krajowego systemu e-faktur, też może być przyczyną tego, że przedsiębiorcy właśnie bardzo boją się tych zmian prawnych. Rzeczpospolita pisze również o recepcie na strachy, ponieważ doświadczenia ostatnich lat sprawiły, że część firm sektora mikro, małych i średnich przedsiębiorstw decyduje się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku podejmować działania, które mają ich wesprzeć w prowadzeniu biznesu.
To takie wyprzedzające działania, żeby nie zbankrutować przy, przy, no, przy kontrahentach, którzy nie, niekoniecznie płacą na przykład na czas.
W prowadzeniu. Mhm. Tak. I tak na przykład e, trzech na dziesięciu przedsiębiorców e, postawi na monitor-, monitorowanie należności oraz weryfikację partnera biznesowego jeszcze przed nawiązaniem z nim współpracy.
dwadzieścia trzy procent z nich będzie monitorować sytuację finansową swojego klienta podczas, e, przeprowadzania zlecenia, natomiast dwadzieścia dwa procent, e, z nich pobierze przedpłatę od, e, danego kontrahenta. Także to są takie recepty.
No to już niestety e, skończyło się takie współpraca na wiarę, tak.
Zaufanie.
No niestety, no mamy, mamy co mamy. Kiedyś można było um, przesunąć płatności, dzisiaj się tego nie da zrobić.
Tak, także proszę Państwa, em, są już, e, różne narzędzia w internecie, e, które pozwalają nam właśnie sprawdzić, czy kontrahent jest wypłacalny, czy komuś nie zalega, tak? Czy w ogóle do, e, na przykład swoich obowiązków podatkowych, em, się wywiązuje.
Się wywiązuje terminowo, tak.
Niektórzy kontrahenci, na przykład, e, klienci, em, którzy prowadzą biznes, biorą na przykład, żądają, e, przy nawiązaniu współpracy, e, dokumentów takich jak na przykład, e, o niezaleganiu w podatkach od klienta, e, żeby przedstawił im, e, do, zanim za-, e, zawrą z nim umowę, żeby mieć pewność tego, że to jest kontrahent wierzytelny.
Oczywiście.
Ja też polecam, ja też, e, tak powiem, sprawdzać nie klientów, ja też sprawdzam każdego klienta przed podpisaniem umowy.
No niestety to już będzie norma.
U mnie dawno nie. <laughs> Już prawie milion cudzoziemców pracuje w Polsce. A według danych Urzędu Statystycznego obcokrajowcy stanowią już sześć i pół procent osób pracujących w Polsce.
No wydawałoby się, że to nie jest dużo.
Tak by się wydawało, ale gdzie nie pójdziemy, tak naprawdę.
Tak.
Ale już przybywa obcokrajowców z, z innych krajów, oprócz Ukrainy, tak, i zmalała ta, z, ten procent do sześćdziesięciu siedmiu procent tych pracowników z Ukrainy, którzy są zatrudnieni przeważnie na umowach cywilnoprawnych. Um, najwięcej to z Białorusi, Gruzini, Hin-, Hindusi i Mołdawanie, Rosjanie, którzy już, tak powiem, stanowią większość pracowników.
Hindusi. Mhm. Większość. Tak, Hind- Hindusi, y, robiłyśmy wywiad z konsulem Indii. Potwierdzał, że Hindusi przeważnie zajmują się informatyką, księgowością zdalną. To są wysoko kwalifikowani pracownicy, którzy no, zasilają tutaj korporacje międzynarodowe przede wszystkim. No ale też jeżeli chodzi o na przykład o przedsiębiorców ukraińskich, no to pewnie się, to się pewnie wynios- przeniosą dalej w głąb Unii Europejskiej, bo takie, takie są, takie są warunki, a to, to,
Ze wschodu ogólnie. Nie wiem, czy to się opłaca. Bo ostatnio słyszę, że mimo, że mimo, że płacimy wysokie podatki, nie, bo tak uważają, uważamy, że w Polsce mamy wysokie podatki,
że wracają.
Wracają Hiszpanii, nie? Wrócił nie tak dawno też jeden z moich klientów, tam mieszkał, przeprowadził się do Polski.
No jak widać, jak widać, można przeżyć nawet Polski Ład. <laughs> Nawet jak się nie jest Polakiem. <laughs> No. Także z tymi cenami to tak jest. Trzeba wziąć pod uwagę na przykład, czy zdrożeją jajka przed Wielkanocą. Okazuje się, że tak, proszę Państwa, zdrożeją. E, przy, tak przykładowo około dwadzieścia procent. I wydawałoby się, że no, niby to nie jest dużo, ale jest to tak zwany cykliczny proces. Dlaczego? I to jest związane z ekologią, bo nie ma już chowu klatkowego, zwiększają się koszty. Klienci są coraz bardziej świadomi ekologicznych, tych proekologicznych zachowań, w związku z czym nie chcą je- jeść jajek od kur, które nie są szczęśliwe. <laughs> Tylko że za szczęście trzeba płacić. No i dlatego właśnie ceny rosną. Były, były te wszystkie grypy ptasie. To też sprawiło, że tych kur było mniej. To też co automatycznie podniosło cenę jajek. No niestety, ekologia plus choroby, plus różne inne rzeczy. Po prostu będziemy mieć trochę droższe ciasta, pieczywo i wszystko to, co jest na tych, na tych jajkach robione.
Na pewno też jaja w majonezie.
Na pewno też jaja w majonezie i majonez sam w sobie też, tak.
Tak. Proszę Państwa, zwróćcie też uwagę przy zakupie różnych produktów. Ostatnio stało się modne coś takiego jak greenwashing, czyli zielone kłamstwa. Czyli to polega na tym, że firmy, które promują, że mają ekologiczną na przykład żywność, czy coś jest eko, czy coś, no bo wiadomo, że klienci są bardziej świadomi, my jesteśmy bardzo świadomi, chcą, chcemy bardziej ekologiczne rzeczy kupować. Natomiast jeżeli się wczytamy w pewne rzeczy, etykiety czy inne rzeczy, na przykład piszę, nie wiem, na jogurcie, że jest eko, a tak naprawdę jak się wczytamy, to nie jest eko, także czytajmy etykiety, też sprawdzajmy, co kupujemy, bo to, że gdzieś jest napisane eko, to nie znaczy, że to jest eko.
Zwłaszcza w tytule, na przykład eko coś
Tak.
Mhm.
tam, eko jogurt, to, to może być tylko i wyłącznie nazwa handlowa.
Nazwa.
Tak. A po co mamy płacić więcej za, za nazwę, jeżeli to tak naprawdę nie jest na przykład produkt ekologiczny?
Za nazwę. No i trzeba patrzeć, żeby było jak najmniej składu w danym, w danym wyrobie, bo im mniej składu, tym, tym są prostsze dania i są lepsze, mniej przetworzone.
No ale cóż, proszę Państwa, możemy być bardzo ekologiczni. No to są bar- bardzo wpływowi są młodzi ludzie, ale my już bardziej zaglądamy do portfela.
Tak.
I musimy znaleźć ten balans pomiędzy ceną a ekologią. Amerykanie twierdzą, że muszą pozostać przy chowie klatkowym, przynajmniej częściowo. Przesunęli sobie termin końcowy na dwa tysiące, z dwa tysiące dwudziestego piątego do, do jeszcze nie wiedzą do, do jakiego roku, tak, także tej bazowej y, daty nie ma, ponieważ no jest, powoli jest recesja i, i niestety, jeżeli klient chce kupować tanio, to nie musi być to niestety ekologicznie. Zawsze coś za coś. Ten balans musi być złapany. U nas też pewnie za jakiś czas nie będzie lepiej, chociaż się mówi, że inflacja spada i, ta, i za to trzymamy kciuki. <laughs> ale, ale każda prawdziwa gospodyni domowa, pani domu e, przelicza i zna e, wartość swojego portfela.
Dokładnie.
Także ten balans musi być. To co? I na tym właściwie w tym tygodniu skończymy, na tym balansie. E, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie bardziej, ba-, bardziej zielono, bardziej ekologicznie i trochę cieplej na dworze. Czego i Państwu życzymy, a przeglądała prasę ze mną Sylwia Rzepka, Janina Pokaska
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
i Maria Nawrot. Do zobaczenia za tydzień.